Siemano, z tej strony Foxy i dzisiaj zagramy w bardzo fajną grę. I to jest ta gra. Tutaj są różne katastrofy. I po polsku to się chyba nazywa Reduction... Nie wiem. Wiem, to, to się nazywa Reduction Disaster is Iceland. I to jest od Limited Games. I patrzcie, tutaj mamy, no mamy tutaj jakieś rzeczy do wyboru. Ja to trochę sobie grałem, nie nagrywałem wtedy. I tutaj mam, i ja bym chcia-, chciał zagłosować na lotnisko. Jeszcze mi się nie załadowało do końca, ale niedługo się załaduje gra. No bo zazwyczaj mam załadowane. I pamiętajcie strze-, zostawić suba i lajka, no bo chcemy mieć tysiąc subów. Na razie nie mamy jednego, ale no suby będą na pewno. Więc tutaj czekamy, aż się skończy, aż skończą, skończą tamtą rundę. Ja na przykład tutaj lubię, nie wiem czemu lotnisko. Ja nie lubię tam hospital map. Tam w ogóle nic nie ma do ciekawego. Akurat. Ale sobie tutaj ruszamy się. Pamiętajcie, w tej grze chodzi o to, żeby nie zginąć. No bo jeśli zginiecie w tej grze, no to chyba nie dostaniecie żadnych coinów i stracicie o to. To jest najlepsze. To jest pansa, ogień, fajerka. To, to, co wolicie? M-, możecie mówić, co wolicie. Ja tam mówię, no to pasa. Pamiętaj, pamiętajcie, moja najlubieńsza mapa to jest y, Airport. Tak, moja najlubieńsza mapa to jest Airport, ale nie ma Airportu. Tutaj będzie, tutaj mamy szpital. O, schody. Schody mamy. To idziemy na samą górę. Ja tam nie idę. I show speed. Okej, sorry. Lubię show speeda. O kurde, Meteor Shower. Idziemy na samą dół, ale chyba ktoś dostał Reductionem, no bo jest cały zielony. A to od Reductiona się zazwyczaj jest zielony. Jeszcze raz powiem wam, zostawcie suba i lajka. Oj, z dzwoneczkiem. Komentarz może też i też na przykład, nie wiem. To jest zróbcie na przykład suba z, z, Dajcie. No bo to jest pierwszy, pierwszy, czyli drugi, drugi odcinek z kompa, ale pierwszy z Robloxa. Jakby to się tutaj mam chusteczkę, po prostu lepiej mi się tutaj wtedy kładzie rękę. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Sorry, że to śpiewam, wiem. Wiem, że to nie jest za fajna piosenka jak dla mnie. Ale kto lubi, to lubi. Ja nie lubię za bardzo Sigma Boy, no bo to ciągle słyszę. Wiecie? Ciągle słyszę Sigma, Sigma Boy, Sigma Boy, Sigma Boy. To jest denerwujące. <laughs> Pamiętajcie, yy, będzie też nowy kanał Foxy. To będzie kanał, na którym będę więcej nagrywał. Zdecydowanie więcej. Więc będzie fajnie go subskrybować. Ten, kto będzie lubił Foxy'ego. Na razie jest kanał tam Foxunio. Zapomniałem, jak go nazwałem. Więzienie, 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 więzienie. O kurde, już nie zagłosowałem na więzienie. Wiecie, czemu chciałem zagłosować na więzienie? No bo tam jest dużo ten. Tam jest niezła mapa. Sobie windą pojadę, ja lubię tą windę. Jakby to się nie jestem za dobry na kompie w Roblox, no bo raz grałem sobie tam w Killstreaka tam jakieś kilka miesięcy temu i straciłem sześć poziomów. Gościu mnie wepchnął do, do wody. Like Storm. O kurde. O kurde. Ja stąd idę. O, i pamiętajcie. Um, mam grę, która się nazywa Writhaven. Się pisze przez A i W to jest W. Nie, to, to nie jest V. O Jezu! Co tu się dzieje? Sztormy, a...
Już?
Idź. Idź. Okej, sorki, to... Yy, był mój tata. A nie widzieliście jego twarzy, so, więc okej. Ale jakby coś nie piszcie w komentarzach. Ja nie mam za dużo lat. Nawet nie mam dziesięciu. Urodziny obchodzę. Nie powiem wam kiedy. Dowiecie się kiedyś. Będę może nagrywał odcinek.
I twarzy wam nie pokażę, niestety. Jakby co. Ok. Będzie tak jak Smajslow. Smajslow też nie pokazywał przez długo twarzy. Więc się nie obrażajcie. A my tutaj już długo jesteśmy, patrz. Ale sztormy walą. A, ale niedługo będzie koniec odcinku. Jakby co, sorry, że tak będzie krótko, ale może jutro, może nawet pojutrze będzie nowy odcinek z Robloxa. Jakby co, więc możecie się spodziewać. Ale nie, że bomba wam wybuchnie w łóżku, tylko na przykład, że będzie nowy odcinek, no bo odcinki są tu prawie codziennie. Przypominam. Ale się tej ludzie kręcą. O, jakby coś tutaj gram na nie moim koncie, tylko drugim moim koncie. Na tym to jest konto zachęcające do mojej gry. Się nawet nie nazywa Foxy. Tylko nazywa się Leonek Friedhaven. Ale to mi kolega trochę pomógł w tej, tej nazwie. Leonek to jest jego imię. Mhm. To jest jego imię. Tsunami, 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 tsunami. Szybko, szybko, tsunami, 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 tsunami. Jest tsunami, widzowie, tsunami. Musimy iść na górę. Tsunami. My nie chcemy paść. Ale mi się bardzo jedna rzecz nie podoba. Że ten gościu nam blokuje swoją dupą. Sorry, że tak powiedziałem, ale blokuje nam. I ja się boję jednej rzeczy. Te tsunami przyjdzie i wszystkich zepchnie i wszyscy my polecimy, to będzie tragedia. Tak, tsunami i tak my. No bo przypominam, że gdy się zleci to jest wysokości, no to też zadaje H P. No i już padłem. Nie padłem! Nie padłem, ale fajnie, widzowie. Nie padłem. Oj, i napiszcie w komentarzu w komentarzu upadek w, z wysokości. No bo upadłem z wysokości i nic mi się nie stało. Nic. Nic. Okej, tutaj idziemy. Tutaj duch jest. Nic nam nie robi, no bo to jest zwyczajny gracz, który już padł i sobie obserwuje, co tutaj się dzieje. Ale dziwne jest w tej grze, że duchowi też zadaje H P. <laughs> Ja się boję jako duch umierać, bo się boję, że stracę tą dwunastą passę. Dwunasta. Gdy w ogóle zacząłem w tą grę grać, no to ja ani razu nie mogłem wygrać. Później coś tam się ogarnąłem, powiedziałem, dasz radę, Foxy, i jest. Dałem radę.
O nie, będzie reduction. No to trzeba uważać. Ja idę na, na wysoki punkt. Po co ja to w ogóle robię? Nie wiem. Trochę dziwne, ale mogłem tam sobie gdzieś pójść. Tam mogę iść. Okej, może ja skoczę. Okej, zrobię reduction mode. Nuklear, nuklear, nuklear. Właśnie myślałem, że nuklear. Ja nie chcę dostać nuklearem. Patrzcie, jak to jest brzydko. Patrz. Patrzcie. Jakby się dostanie takim nuklearem, to jest się zielonym. Dobrze, że zeszłem stamtąd, bo coś tam się dzieje. Ta wieża już się przewróciła, a ja stąd musiałem zejść. Za chwilę to ja będę musiał w ogóle z tego budynku wyjść. Aha, to już idę. O kurde. O kurde. Ale mocno. Ile tych graczy porozwalało się. A ja, ja w ogóle tam widziałem gracza, który stał tam. Stał tam na górze. Ty... Widzieliście to? Właściwie mi kulka ominęła. Ten gościu to był... To był ta baba była na tej górze, w której ja szybko zeszłem. Miałem rację, że trzeba nic zejść. Przecież oni, oni mieli szansę na przeżycie, jeśli ich reduction trafił, do tego upadek z wysokości i jeszcze do tego woda, która bije. Po jakiejś... Jeśli upadniesz z wysokości, no to padniesz. Jeszcze do wody. A ja chyba tutaj przeżyję, więc Reduction Mode. Tylko nie chcę wyglądać jak palion w tej grze za chwilę. Czy dostanę tym reductionem i będę zielony jak palion. Uuu, palion. Jakby coś, mój najulubieńszy youtuber to jestem ja, Palion i Wojan. Jakby coś polecam ich oglądać czasami. Dla mnie oni są fajni na uspokojenie. I też jest bardzo niefajna rzecz, no bo czajnik już nie nagrywa. No, on odszedł niedawno z YouTube'a. A my niedługo kończymy nagrywanie, no bo... No bo... Za chwilę muszę kończyć. Po prostu muszę. Idziemy do hospitalu i po hospitalze koniec odcinka, więc musimy to przeżyć. Przeżyjemy to, widzowie. Przeżyjemy. Okej, a teraz idę tutaj. A w ogóle mam taki pomysł. Jeszcze kolejną sobie rundkę zagramy. O kurde, tsunami, to ja idę szybko tutaj.
Kto lubi w ogóle piłkę nożną, powiedzcie, ale ja się, ja chyba padnę, patrzcie. Padnę, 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 przecież te tsunami już idzie. Przecież te tsunami już idzie. Się zapadłem. Co się stało tutaj? Jak oni to rozwalili? Oni coś rozwalili? Okay, obserwujmy, gdzie ten tsunami idzie. Bo na razie nie widzę. O kurde, tsunami! Czy, czy oni skoczyli? Yy, okej. Nic się złego nie stało przez ten tsunami. O kurde. Kto... Ej, yy, te, też w komentarzach napiszcie, jaki wasz ulubiony minionek jest. No bo ja jestem fan... Ja lubię bardzo minionki. No bo dla mnie ewidentnie Bob. Ja lubię Boba już od wieku czterech lat. Nie wiem. Lubię po prostu Boba. Bob, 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 Bob. O, willa, willa, willa. My, bo po tym teraz skończymy odcinek, ale jeszcze chciałem nagrać dla was, no bo bardzo was lubię, widzowie. Jesteście najlepszymi widzami na świecie. Let's take the soul. Modern Nation. Oh, do this so baby. Aj, aj, aj. Ja idę do windy, no bo tam winda jest najbardziej bezpieczna w tej grze chyba. Najbardziej bezpieczniejszą dla mnie to jest rzeczą winda. Take, take the soul. O nie, jakiś gracze. O kurde. Gracze tu przyszli. I muszę sobie kamerkę po... Acid Rain! O nie! Ra acid! Co jest? Idealnie. Ja, ja jadę na dół. Ja jadę na dół. Acid Rain jest niebezpieczny. Trzeba się ukryć na dole. I też bardzo lubię... O! To to palionówka? Ta pani wygląda jak od paliona. Take the soul. Sobie tutaj usiądę i poczekamy, aż cały budynek się zniszczy. Siup. Ojejusiu. To ja muszę stąd zmigać. Dlatego, że... Patrzcie, co tutaj się stało. Ten deszcz rozwalił nam dach. I to w piwnicy. Naprawdę, deszcz rozwalił dach w piwnicy. A, deszcz rozwalił dach w piwnicy. Ale dla mnie najgorszą tutaj w ogóle yy, rzeczą w tej grze jest yy, Blizzard.
Bo Blizzard to jakieś ciepło się liczy, a w ogóle w tym Blizzardzie w ogóle nigdzie nie ma ciepła. No wszędzie, gdzie pójdzie, to nie ma ciepła. Nigdzie. W, w ogóle nigdzie. Więc my za chwilę kończymy odcinek. I teraz odliczanie trzy, dwa, jeden. Oto widzowie, nara. Zostawcie suba i lajka, no bo chcemy tysiąc subów. To nara.